Wraz z Bytomskim Centrum Kultury przeniesiemy się do roku 1920. Wszystko za sprawą projektu mającego na celu upamiętnienie ważnych dla procesów związanych z umocnieniem odzyskanej niepodległości wydarzeń.
W Bycoku ruszył nowy projekt 1920 Bytom Śląsk Polska. Jest to projekt, w którym chcemy upamiętnić dwa wydarzenia. Drugie Powstanie Śląskie i zwycięstwo w Bitwie Warszawskiej. I to jest projekt, na który składa się cykl wydarzeń. Między innymi dwie wystawy, jedna realizowana w Bytomskim Centrum Kultury Śląsk Droga do Niepodległej i wystawa w Bytomskim Ulu dotycząca Bitwy Warszawskiej. Oprócz tego mamy dwa wykłady. Wykład prowadzony przez dr Joannę Lusek i wykład pana Tomasza Saneckiego. To są wykłady dla szkół bytomskich, dla uczniów szkół bytomskich. Najważniejszym wydarzeniem w ramach tego projektu, takim finałowym, wieńczącym projekt, jest rekonstrukcja wybranych wydarzeń Bitwy Warszawskiej. Akurat my będziemy rekonstruować fragmenty uderzenia z Nadwieprza. Ta rekonstrukcja będzie miała miejsce w Parku Kachla w Bytomiu i odbędzie się 11 października od godziny 16 do godziny 18:30. Będziemy realizować różne wydarzenia. Rekonstrukcja będzie w okolicach godziny 17. Jednym z ważnych wydarzeń w ramach tego projektu będzie też spacer bytomskim szlakiem kobiet okresu powstań i plebiscytów. Ten spacer również jest prowadzony przez dr Joannę Lusek i odbędzie się 8 października.
Projekt 1920 Bytom Śląsk Polska to również dwa konkursy. Konkursy skierowane do młodzieży oraz do dzieci. Pierwszy, na który zapraszamy, to jest nagranie filmiku. Filmiku, w którym młodzież i dzieci, bo to są szkoły podstawowe i ponadpodstawowe, do których skierowany jest konkurs, mają odpowiedzieć na pytanie, co by było, gdyby wynik Bitwy Warszawskiej był inny. I ten filmik wrzucają na swojego TikToka, profil na TikToku. Tam są konkretne oznaczenia, jakie zapraszam tutaj na stronę internetową www.bc.pl. Tam są regulaminy i krok po kroku, co należy zrobić, żeby wziąć dobrze udział w konkursie. Kolejny konkurs to jest konkurs pod tytułem Bardzo modne szaty. Szaty z racji tego, że konkurs ma polegać na tym, iż dzieci, bo jest to skierowane do szkół podstawowych, mają wykonać strój Z XX wieku, z lat 20., czyli odpowiednik tego, o czym mówimy, czyli lat, w których się poruszamy historycznie i w których konkurs też ma miejsce. Więc gorąco zapraszamy również na www.becek.pl. Tam informacje już takie wszystkie pełne, bo tutaj dzieci będą musiały zrobić zdjęcie i wysłać go do nas. Adres mailowy, wszystko co należy zrobić jest na naszej stronie internetowej, więc gorąco zachęcamy.
Realizacja projektu jest możliwa dzięki dofinansowaniu ze środków programu dotacyjnego Koalicje dla Niepodległej. Naszymi koalicjantami w realizacji tego projektu jest Stowarzyszenie Rekonstrukcji Historycznej Leo Corda z Bytomia i Hufiec ZHP również bytomski. Sponsorem jest firma Namtara, natomiast partnerem jest Muzeum Powstań Śląskich. Serdecznie zapraszamy do udziału w konkursach, do udziału w finale, w rekonstrukcji historycznej, do udziału w spacerze. Wykłady organizowane są dla uczniów szkół podstawowych i ponadpodstawowych, więc są to wydarzenia zamknięte, natomiast wszystkie inne wydarzenia są wydarzeniami otwartymi, nieodpłatnymi. Serdecznie zapraszamy do udziału.
Więcej informacji na temat programu można znaleźć na stronie internetowej becek.pl.